А, по полям, по полям, синий трактор едет к нам, у него прицеп большой, кто-то песенку поет. По полям, по полям, синий трактор едет к нам, у него хуй большой, кто-то песенку поет.
Ja zaraz z szokami będę grał.
Dawaj! Pierdol! Dobra!
Nie mogę, to było takie.
Ja ci mówię, zaraz będę z szokami grał. Andrzej.
A.
Ej, Piotruś, nagrywasz już?
Ja. Ja cały czas.
Ty, a na YouTubie można dostać bana za chłopie jakieś słowa, czy nie można?
Ja lubię 13 lat.
Na każdy siedzi jakiś kutaba.
<laughs> Ja lubię sobie nastolatki.
Kurwa, kurwa, блядь.
Kurwa mać. 27.
Ale spoko.
Kurwa mać.
Nie, full auto śmierci.
Aha, z tyłu.
No jak tyłu?
Ta.
Leci sześik.
Ta?
Tylko.
To nie da się.
No i na B się chyba był drugi.
Ace! Ace!
To ja nie chcę tam iść.
Ace!
Chyba.
Ale to, бля, zajbu. Jeśli robisz ace, to ja ci w dupę pierdolę.
<laughs>
Może jesteś najlepszym graczem tej gry komputerowej, najlepszy gracz.
Dobra, idziesz, no.
No, nie da się plantować, no.
Dawaj dupę.
Proszę.
Dawaj dupę.
<laughs> Sam lubię SGK, nie? Znaczy...
Ja pieniędzy nie mam.
No, dzięki Bruno.
1 do 1.
Dzięki Bruno, mam 20 HP.
<laughs>
Jeden do trupa
Nie chcę mi się grać.
Jakie to gówno.
Chuj, chodźcie od shorta, wyjebane.
Na!
Nie wiem, to kurwa totalnie nic nie robię. Ja zaraz wyjebię tą klawiaturę.
Na blisko pod double doorsami.
Kurwa! A. Aj, блядь, zapierdolili mi w dupę.
<laughs>
Teraz mi dziura boli.
Nie bije mnie, prawda?
Ja pierdolę.
Nie. Ojej. No!
Ło! Dawaj Ace'a kolejnego.
Nie no, już tyle HP to...
Nie będzie. Ja jednego.
Będzie.
Nie będzie, bo ja jednego zapierdolił.
Under do niego zabił.
Jak ja kocham mówić twoim akcentem, bo to jest tak dojebane.
B chodźmy.
Ej, Piotruś, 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 mam takiego kałacha w twoim stylu.
Dojebany Ruslana mama, oj.
<laughs>
Kurwa, idź! Kurwa, idź!
Pierdolę. Za 5 złotych się sprzedam.
No nie wiem, 25 dostał.
Kurwa idź! Kurwa idź!
Kurwa, pizda, бля.
Panowie!
Wow, nie, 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 nie.
Kurwa idź!
Jaki to...
Piotruś, tylko nie.
Słuchaj, to ja te pieniądze
Ale dobra.
Rewolwer.
z wspierających ja przekleję. Kurwa!
Plecy masz, plecy.
Ma.
No szybki jesteś!
Co? Dobra, zajebiście się bawię.
Short.
Podniosę to.
Kurwa.
<laughs>
Po to siedzę na lekcji, żeby nie ten, dobra.
Jakie nasze dupy, блядь.
Nie, muszę sobie jakoś inaczej tę myszkę ustawić.
Idziemy B do Brunona? Chodź B do Brunona.
Oj, to te gówno na B idzie, kiedy my na A.
Tu ta MK.
A tobie do dupy ta M-ka.
To sobie ją wsadź do dupy.
Ja pierdolę, halo.
Many, co tu się dzieje?
No kurwa, ruszyłem taboretem i kartę dźwiękową wyjebałem z kompa.
Dźwiękową, a! Ty w sumie bez kitu, jakbyś graficzną wydupił to.
<laughs> Kurwa byłaby beka, ale...
Ty masz, chłopie, kartę dźwiękową poza kompem?
No, od słuchawek, od słuchawek.
Co?
A, ty w sumie ma to sens.
Ej, Bruno.
Cisza.
Co?
Gówno.
Nie.
Ej, Bruno.
Co?
Gówno. No,
O, short.
Shorta, to.
short, short.
Dobra, tego wypierdolę po prostu.
O, idź tam.
Aha.
Ehe.
Блять, куда jebany.
Chuj, nie wiem. 39.
A.
Nie trafiło.
Ufufu.
<laughs> Co to jest za reakcja?
Ufufu. Ale dobra.
No nie wiem, no. Jezu.
O ty debil.
Mnie denerwuje takie.
Matematyka kurwa wie.
Ja pierdzielę, jakieś talerze mi wjeżdża.
<laughs>
Pierwszy raz słyszałem Filipa wkurzonego. Już mogę umierać.
Nie, dlatego, że mam 20 FPS-ów ma.
Ty, ja nie zamykam! Co jest?
Ale co to zmieni, Bruno, jak ty zawsze zamykasz?
Tak.
No mogę ci screeny wysłać naszych gier, to albo byłeś
Chuj.
No, ale to był jeden dzień.
ostatni, albo przedostatni.
Z Glockiem biegam. Kurwa, co ty masz w ręce jebanych, ty suka. Pedofilinio.
Ty, idi na chuj.
Chociaż Tań!
Linią.
Idziemy A? Chodźmy A.
Idi na...
Idi na blisko, na midzie.
Od prawo, lewo?
Ta chuj.
Tupnął tam, po lewo, tupnął po lewo.
<laughs>
Nie ma.
Nie ma, nie ma. Pyk.
Nie ma.
Nie ma! No kurwa, Bruno!
A tu!
No był tam, no, Jezu.
Ale zajebiście. Dobrze gracie.
<laughs> Nie wiem.
Chodźcie, chodźcie.
Bruno mnie zaczął blokować, wyjebałem mu hita, nie wiedziałem, że go zajebie.
W sumie akurat jego nie szkoda.
O.
Ja też tak chcę zajebać jego.
Dead.
Trzeba weź kurwa plantować, ja to taki patrzę. Daj mu podejść, daj mu podejść.
Aban. No a co mnie to interesuje?
To kurwa biją cię w domu.
Ciebie też, chłopie, i co?
<laughs> Ciebie też.
<laughs>
Kurwa.
Tak patrzę tego longa.
Trzecił.
Short dead.
A, no to został ten, to był ten z tego, z CTK, czy...
Chyba tak, chyba że cofnął shorta.
Ten ze skinem.
Nie wiem, nie widzę nic CT.
Jeszcze short jeden.
No shorta cofnął.
Jeszcze short ostatni.
Chyba się nie opłaca nam na to AW.
Za WP.
Ja ta zapierdolcie go.
Nie wiem.
Ja.
Dajesz, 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 simple.
Na czas, na czas.
Young Simple.
Już nie zrobi nic.
Go, go, go.
Nie.
Beka z chłopa w sumie.
Young Simple.
Bam.
А, по полям, по полям, синий трактор едет к нам. У него прицеп большой, кто-то песенку поет. По полям, по полям, синий трактор едет к нам. У него хуй большой, кто-то песенку поет.
Naprawdę.
Zgadzam się z twoją opinią w 100%.
Totalnie.
Сука, да.
Chłop na Romanie siedział.
Nie.
Ja, ale nie wiem!
Dobra.
<laughs> Chłop był tragiczny!
О, ебаный, блядь, Бруно, kurwa, stoi pośród drogi.
Przecież to jest niemożliwe.
I ty mi...
To jest już druga runda, gdzie po prostu zostaje zabity przez teammate'a.
Kurwa, ta zapierdol chuj.
Minus 50 na szorcie.
Ej, tak w sumie?
Nie.
To w sumie możemy 8 razy Bruna zabić. XD. 3, o, funny number, funny number!
No bo kurwa, to taki debil jebany ten Bruno. Kurwa, stoi gdzie chce.
Minus 50.
Nie, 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 proszę.
Piotruś, Piotruś.
Na!
Kurwa! <laughs> Czekaj, to nie był Bruno! <laughs>
Kurwa.
I pojebota taki blat comeback.
Ja myślałem, że to był Bruno, przepraszam. <laughs>
Chłop, w ogóle pięknie.
<laughs>
<laughs> I przez ten jeden kill spadłeś na dół tabeli.
Wyjebany. Patrz na mojego baga, Blue Gema.
Nie. Tabela nie gra.
No dawaj, pokaż.
No, kurwa, patrz. Cały niebieski jest.
Ja pierdzielę, chłopie, jak to jest blue, jedyne, chłopie, w takim razie, co widziałeś w swoim życiu niebieskiego, to niebieska karta, więc no.
Ale nie, wiem, ale się śmieję, bo to jest warstwa rdzy, a to jest niebieskie. Się śmiejemy z znajomych, jak dropnąłem to.
Nie, waliłem taką na oślep.
Pomocy na midzie, jeden mid.
Oj, бля, шорт.
Leży ten z mida.
Dobra, nie шорт.
<laughs> Dobra, nie short.
Dobra, nie szło.
A, mnie pierdol. Pisze, chuj ci w dupę, pan Bieszczad.
Przepraszam,
<laughs> O.
Sprawdź.
<laughs> Ale to, bo tam takie graffiti było, to wiesz, on nie mówił tego, wiesz,
<clears throat>
O to na tym.
przez to, że...
Tu.
Dawaj, Bruno, musisz jednego wypierdalić sobie.
Oj.
Jest tam.
Wow. Prawie. Było dobrze.
No, daję, daję.
Widziałeś tam coś, Piotrusiu? Wiem, że nie tata, ale no.
A, nie widzę nic.
No i chuj.
No i chuj.
Nie ma tu.
No i chuj.
Heaven.
A, nice, блядь.
Ile, ile, ile?
<laughs> Nice, ble.
Nice, nice.
Kurwa, stoi i czeka, stoi i czeka, kurwa.
Nice.
Już całe minuty stoi i czeka.
To
Jest.
Jaki to pizdek.
nie daj mu czekać.
Dostał trochę.
<laughs> Nie, no dobra.
Kurwa cię chuj.
Long, long.
Bruno, autentycznie jestem w tej chwili tak na
Na luzie.
AWP.
ciebie zdenerwowany, że martwię się o ciebie, jak wrócimy do szkoły.
Każdemu się zdarza.
AWP. Na longu chyba.
A gdzie on był? A, na longu.
Na longu.
Dobra, ja chłopie na shorta wychylam, w sensie, no, myślę, że masz...
Powiedziałem to 3 razy chyba, ale to nieważne.
No bo mam ciebie cicho! Bruno mi tak drze pizdę, że nie wytrzymuję.
Aha.
No nie da się.
Oj, oj.
A.
AWP.
A łupa!
Przypał trochę.
On ma łupę.
A upa!
Ty, bo coś mnie plecy biegnie.
Ło! Young Simple!
No i co? <laughs> Simple dimple.
<laughs>
A nie mam kurwa pieniądze jebane. Cyganem, jak Oskar.
Cygan.
Oskar!
Nie ma kurwa pieniędzy jeba.
Dobra, Piotrusiu, nie wiem, wrzuć to na publiczny, proszę cię.
Nie.
Bez kitu, dobra.
Tylko nie rzucaj to, co ja powiedziałem pro Ruslana mamę.
Longa, longa.
<laughs>
<laughs>
Dzieci odpierdolę, kurwa.
To będzie jako wstęp, to będzie jako wstęp.
Gdzie?
Ty debil?
<laughs>
No szybciej, Bruno!
Nie.
Kurwa, jak debil gra.
Na beka z magiem. Znaczy Blue Jamem. No czemu cztery?
O Boże, nie wytrzymam z wami.
<laughs> Specjalnie powiedziałem, by nikt nie poszedł ze mną.
Dobra, dobra, liczymy, że to B, liczymy, że to B, liczymy, że to B. Ja kutabanie tutaj ile tylko dam radę. Jak coś będę krzyczał.
Guma seraszujesz, pojebało się?
Dobra, chuj, też biegnę.
No, pakę ma.
No,
B.
No jaki ty debil,
No
Picobello,
блядь.
kurwa, wypierdalaj.
panowie.
Ojej. Dawaj!
Stój tu, stój tu.
Wow.
Dawaj! Jeb go, ruchaj!
Top mid jest. AWP. Minus 32.
No ruchaj go! No debil. Biegnij do niego, kurwa.
I no od mida jeden.
No Bruno, no idź!
Bruno weź go wyje pod tył. O chuj, nieważne.
A Bruno słuchawki.
Aha, wiedział po prostu.
Aj, блядь, jego dzieci, блядь, ruchają.
No ale ja wiedziałem.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой, Казахстан угрожает нам.
<laughs>
Chuj, wyjebany jednak.
Za to, za to, za to!
<laughs>
Naprawdę! No serio? Kurwa! <laughs> Kurwa!
Nie.
Nie wyknąłem kontrola, nie?
On miał driptongera.
Jak skoczyłem, to mi A kurwa weszło pod klawiaturę.
On miał driptongera.
Hello, team.
Patrz, patrz, słuchaj, słyszysz to?
Nie.
Nie.
To jest moje klikanie A.
Czy ty wypierdalasz, блядь? Co ty robisz?
Dwóch jeszcze jest na longu.
Gówno.
Gówno.
Nie no, to smoki tu.
Ty shorta patrzysz, Guma?
No, ja na blisko stoję.
Dobra.
Jak tam idzie?
Chujowo.
Wow.
No wyjdź, pizda.
Trup jeden dolny.
Ej, na B flasha dostałem.
Będą B raczej.
Co to tutaj, блядь?
Pałac.
Jest paka B, paka B.
Sejwuj tą AWP.
On ich wyjebie, patrz na to, on ich wyjebie.
A uciekaj stąd.
On no scope'a walnie, patrz, patrz.
No scope.
<laughs>
To ci mówiłem, żebyś sejwował.
A, to блядь.
Dobra, tak na wszelki wygrajmy już te dwie, żeby już był remis, okej?
A. Nie.
Okej.
Ale to my wygrywa. A, dobra, nieważne. Nie, dobra, nie czaiłem, o czym ty mówisz.
Dobra.
Sorry.
Otrzymujemy tu bombę po prostu, tyle.
No to zapierdol się. Ale ty kurwa jebany, ty сука, jebany, блядь, Джастин Бибер. Джастин Бибер. Na.
Harry Styles.
<laughs>
Mhm.
Na czas graj, na czas, wyjebany.
Ale ojoj, ojoj. Wyjebany. <laughs> No czas, wyjebany.
Nie wiem, dobra, na luzie.
Skraca mida.
Ja pierdolę, Bruno wyżej niż ja. Bruno trzecie miejsce, ja pierdolę. Jaki to wstyd jebany.
Gracz tego. To pójdź guma nadaje.
Wstańcie mi plakać. A mnie do lampoczki. Na.
Idź Bruno, idź Bruno.
Na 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 na.
Zamknij pysk! Nie ty guma, tylko...
Na Bruno, na cholerę się skradasz!
Idź, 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 idź trochę, no idź.
Bo jest ninja.
Proszę.
Kurwa.
No widzisz?
No bo taki debil stoi.
Co kurwa, co ty robisz?
O, blat.
Patrz co robi, patrz co robi. Ty debil, блядь, jebany, kurwa.
No po co te flesze, Jezu, jak ja już jestem na tym shorcie.
Kurwa, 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 kurwa.
O.
Nie wiem, jestem twoim idolem, Andrzej.
Kurwa, jaki ty, блядь, pojebany, ten danonek jebany, нахуй. Пизда, блядь, jego trzeba, блядь, jego jebać. Сука. Jebać twoją mamkę, блядь.
Flash na longu.
A do dupy ty, блядь.
Kurwa, wypierdala mi przez paka, chodźcie.
Ого, бля.
No chodźmy, chodźmy.
A ja pierdolę, блядь, zamykam to.
A, ostatnia runda.
A, ostatnia runda.
Jeby najda.
Może to być.
Wyloduję.
A, ja.